Weźmy jeszcze najpierw Ukraina i czy to jest trener Szewczenko? Nie. Musimy Walię, ale się boję, czat. Walia jest najgorsza. Ach. Rush będzie, też się boję tego Ajana Rusha. Dzięki Teddy za suba, pozdrawiam widza. Widzowie, Bless R N G, błagam, żeby to nie był Ian Rush. Jest, na szczęście nie jest to ani Rush, ani Giggs. Uff. Dobra, ale jeszcze jest tyle syfu. Coś tutaj jeszcze jest? Nie, na T już nic, na S. Na S jest Szwecja. I oby to nie był również Henrik Larsson, bo też jest to słaba karta i to bardzo słaba. Nie jest to Larsson, git. Szkocja. Dalglish? Brałbym, ale bez szału też już na ten etap. Ale i tak bym brał. Czy to jest Dalglish? Nie. Dobra, nie jest to Szkot. Słowacja. Nie czekajcie, Vidić. Nie, Vidić jest z Serbii. Serbia. Oby nie! Matko. Oby to nie był Vidić, bo na tym etapie gry w ogóle mi się nie przyda. A pierdolę. Tyle czasu i dostać Vidicia. Ha, tragedia. Tragedia, czat. G G.